Znowu daliśmy sobie rzucić ponad, ponad pięćdziesiąt punktów w pierwszej połowie. Chyba było pięćdziesiąt pięć, no. Co się dzieje w tej pierwszej połowie? Przesypiamy w obronie, nie pamiętamy zasad i w trzeciej kwarcie mamy strasznie wolny start. Szczególnie w ataku, jakby forsujemy dużo rzutów. Yy, Ciężko tu cokolwiek na gorąco powiedzieć, aczkolwiek no uważam, że nie gramy dobrze, bo mamy wystarczająco dużo talentu i jakości w drużynie, żeby te mecze przynajmniej były, żeby te, żeby te mecze przynajmniej do ostatniej sekundy trwały, a nie, że jest pewien moment, yy, druga drużyna nam odjeżdża i potem musimy gonić. No to jest bardzo ciężkie na tym poziomie, jeżeli drużyna przeciwna ma doświadczonych zawodników, no musimy się lepiej skupić.
A no co tu dużo mówić, cieszymy się z tego zwycięstwa. Ważne, że wygraliśmy to spotkanie. Myślę, że przez większość tego meczu kontrolowaliśmy przebieg gry. Wiedzieliśmy, że Arka na pewno się postawi, zagra mocno fizycznie, będzie dużo biegała i wszystkiego mogliśmy się spodziewać, byliśmy na to przygotowani. Myślę, że w większości realizowaliśmy nasze założenia przedmeczowe i efekt jest taki, że to my wygrywamy spokojnie to spotkanie.